I jeszcze tutaj taki suplement do poprzedniego materiału, który był z filmu informacyjnego. A mianowicie taki, że bardzo bym was prosił o wyświetlenia na filmach. Nawet jeśli miałby ten film obejrzeć jedna, dwie, trzy osoby, będę wam bardzo wdzięczny, bo mimo wszystko ja te filmy <clears throat> inaczej. Ja na te filmy poświęcam sporo czasu. To nie jest tak, że siadam i od razu nagrywam. Zanim siądę i zacznę nagrywać, to najpierw muszę się przygotować, poświęcić swój czas, który mógłbym poświęcić na granie w cokolwiek. Więc bierzcie to pod uwagę, że te wszystkie informacje, które ja wam w tych filmach przekazuję, to one nie są podparte tym, że wszystko biorę z głowy. Nie, nie potrafię praktycznie każdej informacji, która jest w tych filmach, brać z głowy. Ja przed tymi filmami się przygotowuję. Niektóre materiały, jak chociażby o pancerniku Colorado, siedziałem prawie tydzień i zbierałem informacje, w sumie te najważniejsze. Że siedziałem, przeglądałem każdą informację o pancerniku Colorado i stwierdziłem i czytałem linijka po linijce, czasem nawet jeśli to były na różnych forach informacje o tym, to ja to forum śledziłem, siedziałem, czytałem nawet po godzinę, dwie, trzy dziennie. To nie jest tak, że siadam, biorę pada, klikam nagrywaj i mówię. Nie. Zanim siądę, zacznę nagrywać, to ja muszę przygotować się do tego filmu. Dlatego bardzo bym was prosił, nawet jeśli to by był film, który trwa 33 minuty, z takiej serii, której rzadko oglądacie, to bardzo bym was prosił, żebyście jednak poświęcili te swoje 33 minuty Na ten film, który tyle trwa, czy na jakikolwiek inny film, bo mimo wszystko ja jako twórca poświęcam zdecydowanie więcej czasu, poświęcam zdecydowanie więcej pieniędzy na to wszystko niż wy. Bo z jednej strony pracuję, tak więc poświęcam swój, jakby nie patrząc, czas, który mógłbym poświęcić na granie, ale tego nie robię, bo za coś trzeba żyć. To jest jedna rzecz. Zbieranie informacji, przygotowanie się do tych, sprawdzenie każdej informacji, czy to prawda, czy bzdura. Więc proszę was, bierzcie pod uwagę to, że ja siedzę czasem po kilka dni nad jednym materiałem i zastanawiam się, czy warto to powiedzieć, czy też nie, czy też... A może to chyba powinienem wyrzucić, a po 2 dniach takim siedzenia nad tym i czytania tego wszystkiego stwierdzam, że kurde, no nie, no bez tych 5, 6 zdań ludzie nie będą wiedzieli, o co chodzi. Dobra. To nie, to musi wrócić, ale musi iść wcześniej, żeby ludzie zrozumieli, o czym mówię. Więc to nie jest tak, to nie jest takie proste. Chcę, żebyście wiedzieli, że ja nad tymi filmami naprawdę ciężko siedzę, czasem po kilka dni nad jednym filmem, jak chociażby te otwieranie zrzutów. To nie jest tak, że mam 20 zrzutów i hej, robię film. Nie. Zanim te 20 zrzutów zbiorę, to minie trochę czasu. Dlatego bardzo Was proszę o oglądanie każdego materiału, jaki na kanale się pojawi. Nawet jeśli miałyby być te wspomniane 1, 2, może nawet 3 wyświetlenia. To pomoże mi bardzo, gdyż dzięki temu może dotrę do szerszego grona odbiorców, którym spodoba się taka forma prowadzenia kanału i dzięki temu będzie nas więcej, a jeśli będzie nas więcej, to będą konkursy. W sumie już jeden konkurs planuję na 100 subskrypcji. Będą do wygrania 4 kody. Tak więc te 4 kody możecie. Znaczy się te 4 kody dostaną 4 osoby, ale wtedy jak już będzie 100 subskrypcji.
Tak więc myślę, że kolejne konkursy pojawią się, jak będzie 100, 250, 500 i 1000 subskrypcji, a później się zobaczy. Tak więc mam 4 kody, nie powiem na co. 4. Tak, w sumie, czekaj moment. A nie, dobra, nie ma jakiejś specjalnej daty ważności. 4 kody mam. Nie pokażę wam ich teraz, z tego względu, żebyście mi pisali, że już chcecie. Nie. Będzie 100 subskrypcji, będzie konkurs. Na tym to polega. Tak więc bardzo was proszę, żebyście jednak spełnili tą moją prośbę.